Siemanko wszystkim, z tej strony Kamil Kamil. W dzisiejszym odcineczku spróbujemy wybudować najlepszą łódź w Build a Boat i spróbujemy dziś przejść Build a Boat. No to dobra widzowie, my budujemy. Na początek nie będzie ona jakaś git, ale dobra widzowie. Czekajcie, <laughs> czekajcie, bo jedziemy, jedziemy, jedziemy minuta. Zostawcie suba, lajka, dzwonka. No i dobra widzowie, my lecimy, uwaga, no mamy teraz to tu, to tu. Na początek będzie ona nawet, no nie będzie za git, będzie taka, no jak łódź, taka jak łódź, taka normalna będzie sobie. Uwaga, mamy, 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 no i dobra widzowie, budujemy i zobaczymy, może się nam uda to przejść, nie wiem, nie wiem, uwaga, mamy i mamy. No i tak widzowie, bierzemy, krze- bierzemy krzesło, tylko nie wiem gdzie ono jest, wait a minute, mamy. I spróbujemy zbudować łódź taką, co kiedyś udało się mi ją zbudować na filmie. No i czekajcie, bierzemy sobie to, to i uwaga widzowie, bierzemy sobie to, uwaga. No i próbujemy widzowie, my lecimy. Mam nadzieję, że się nam uda to przejść, nie wiem, nie wiem. Ale dobra widzowie, wywalone. My lecimy i zobaczymy. Yy... Dobra, tego nie było. To czekajcie widzowie, zrobimy jeszcze jedną łódź. Zrobimy taką genialną, że zrobimy to, to damy tu. I tak zrobimy. Zrobimy to, gdzie, gdzie to jest? Wait a minute, wait a minuta. No i tak, to dajemy tu i to dajemy, uwaga, to dajemy tak, czekajcie, jakoś tak to zrobimy, żeby, żeby się zbagować. Uwaga. No chyba nie działa to, bo kiedyś to był taki bug, że można było to... Uwaga, lecimy! Co się ze mną stało? Co się stanęło? Uwaga, lecimy! Dobra, nie mam pytań, co tu się stanęło, ale dobra, widzowie, jakoś lecimy, nie dodamy. Więc nawet git jest. Dobra, zobaczymy, jak daleko polecimy na tym. Dobra, uwaga. Wiem, że za chwilę tu zdedamy. Ale uwaga, wait a minute, wait a minute. Nie, no nie dedamy. Przeżyjemy to? Nie wiem, widzowie, nie wiem, nie wiem. Na razie przeżywamy, na razie to się nam chyba uda przejść, nie wiem, widzowie, spróbujemy. Chyba że zdedamy na pierwszym etapie, ale chyba nie, chyba nie, widzowie. Chyba damy radę, dajemy radę, dajemy radę, jest nawet git, uwaga. Nie no, dajemy radę, no to deda mamy już, mamy deda, widzowie, mamy deda. Albo nie?
Dajemy rady. Czekajcie, chyba zaraz dodam, ale nie wiem. Uwaga. Czekajcie, nie no, daję rady, widzowie, nawet git jest. Czy damy radę to przejść? Tak, tak. No, zdedałem. Dobra, widzowie, my lecimy. My lecimy, no i dobra, widzowie. Uda, może się nam uda? Nie wiem, nie wiem, ale dobra, uwaga. Chyba się nie uda. No, nie udało się. Ej, czekajcie, może dam rady. No nie dam rady. Bo się zbagowałem. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego filmu. Zostawcie suba, lajka, dzwonka i co widzowie. Naura do kolejnego odcineczka.